Egzaminy ósmoklasisty dobiegają końca. Teraz przed absolwentami szkół podstawowych czas wyboru szkoły średniej. Mogą wybrać jedną spośród trzech ścieżek dalszego rozwoju: liceum ogólnokształcące, technikum lub szkołę branżową pierwszego stopnia.
Znajdujemy się w Zespole Szkół Gastronomiczno-Hotelarskich w Bytomiu. Szkoła składa się z dwóch typów szkół. Jest to technikum numer 1 oraz branżowa szkoła pierwszego stopnia numer 1. W naszej szkole kształcimy na kierunkach typowo usługowych. Jest to technik hotelarstwa, technik organizacji turystyki, technik żywienia i usług gastronomicznych oraz cukiernik i kucharz. Te kierunki dają szerokie spektrum znalezienia pracy.
Jak wiadomo, nauka to nie wszystko, a teorię warto uzupełnić praktyką. Dlatego też tutejsi uczniowie mają możliwość szlifowania swoich umiejętności podczas zagranicznych praktyk.
Szkoła oferuje bardzo szeroką gamę wyjazdów zagranicznych. Współpracujemy z Maltą, Cyprem, Hiszpanią, Portugalią, Włochami, Niemcami. Uczniowie wyjeżdżają na staże zagraniczne z programów europejskich, takich jak Erasmus+, Power. Oprócz tego biorą udział w stażach zagranicznych, w wakacyjnych projektach. Są to tak zwane projekty nieobowiązkowe dla uczniów, ale uczniowie mogą w ten sposób poszerzyć swoją wiedzę z zakresu języka obcego i mają możliwość zdobycia mnóstwa kontaktów z rówieśnikami za granicą i poszerzenia swojej wiedzy.
Są zawody, które zawsze będą potrzebne na rynku pracy. Jednym z nich jest budowlaniec, a tajniki jego pracy uczniowie poznają w państwowych szkołach budownictwa.
Jeżeli, młody człowieku, chciałbyś uczyć się w zawodach budowlanych, serdecznie zapraszamy Cię do naszej szkoły, która od 75 lat uczy, kształci młodych budowlańców. Po pierwsze, możesz zostać technikiem budownictwa. To zawód bardzo potrzebny na rynku, to zawód, dzięki któremu nauczysz się kontrolować, organizować różnego rodzaju procesy budowlane. Nauczysz się także, w jaki sposób sporządzić odpowiedni kosztorys robót budowlanych, a także nauczysz się, jak wykonywać i odczytywać rysunki budowlane.
Równie ciekawym kierunkiem jest technik architektury krajobrazu.
Aby nauczyć się, jak dobrze zorganizować ogród, przestrzeń wokół siebie, zapraszamy Cię do kierunku Technik Architektury Krajobrazu. W tym kierunku możesz nauczyć się, w jaki sposób posadzić, w jaki sposób dobrać odpowiednie rośliny ozdobne, ale także jak zaprojektować ogród, jak go wykończyć. Wszystko to możesz zaprojektować także dla klienta w systemie 3D.
Wśród innych popularnych kierunków znajduje się także monter robót wykończeniowych w budownictwie.
Natomiast jeżeli myślisz o tym, aby w przyszłości zostać architektem, proponujemy Ci naukę w 10. Liceum Ogólnokształcącym w zawodzie, a właściwie w kierunku architektoniczno-projektowym. Tutaj oprócz przedmiotów ogólnokształcących uczniowie uczą się procesów projektowych, rysunku odręcznego oraz historii architektury.
Od kilkunastu lat w szkole działa także klasa mundurowa. Po jej ukończeniu uczniowie mogą rozpocząć studia lub podjąć pracę w służbach mundurowych różnego typu. W bytomskiej budowlance działa też orkiestra Dęta oraz zespół mażoretek.
Pozostaje mi na koniec tylko zaprosić do bytomskiej budowlanki. Zapraszamy serdecznie. U nas zawsze coś się dzieje.
Uczniowie, którzy interesują się informatyką, mechatroniką, geodezją lub odnawialnymi źródłami energii, powinni zapoznać się z ofertą Zespołu Szkół Technicznych w Bytomiu.
W naszej szkole prowadzimy kształcenie w 5 zawodach. Jest to technik ekonomista, technik geodeta, technik mechatronik, technik informatyk oraz technik odnawialnych źródeł energii. Aktualnie znajdujemy się w pracowni mechatronicznej, która niedawno została doposażona w ramach projektu realizowanego przez miasto. Stoimy obok linii produkcyjnej, która pozwala na montowanie podzespołów. Nasi uczniowie uczą się, w jaki sposób realizować właśnie zadania związane z mechatronizacją projektów technicznych. Oprócz tego w naszej szkole oczywiście kształcimy informatyków, to jest nasz drugi główny nurt. Informatycy specjalizują się w tworzeniu baz danych, w tworzeniu witryn internetowych, zajmują się również sprzętem komputerowym oraz sieciami komputerowymi.
Ostatnio wiele mówi się o odnawialnych źródłach energii i konieczności zwiększenia ich wykorzystywania do produkcji energii elektrycznej. W Bytomiu kształcą się specjaliści, których zadaniem będzie montaż i demontaż urządzenia do pozyskiwania energii odnawialnej, instalacji sanitarnych, sieci zewnętrznych oraz instalacji przemysłowych.
Najnowocześniejszy z kierunków niedawno wdrożony w naszej szkole to technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej, czyli tak zwane OZE. W tej chwili jest jako jedyna placówka publiczna w Bytomiu dysponujemy instalacją fotowoltaiczną, która w tym miesiącu została uruchomiona, co oznacza, że nie tylko kształcimy teoretycznie naszych oziaków, ale również mają oni możliwość sprawdzenia w praktyce, jak działają instalacje pozyskiwania energii choćby z promieni słonecznych.
Miłośnicy motoryzacji mogą spróbować swoich sił, wybierając popularną bytomską samochodówkę.
W Zespole Szkół Mechaniczno-Elektronicznych znajduje się technikum numer 3 i branżowa szkoła pierwszego stopnia numer 3 imienia Gabriela Narutowicza. W technikum zapraszamy do technika pojazdów samochodowych, technika mechanika i technika transportu drogowego. To jest akurat rzecz bardzo ciekawa. Jeżeli ktoś tylko w telewizji ogląda programy, jak podróżować po Stanach albo jak jeżdżą ludzie tirami przez Australię, no to myślę, że takiego bakcyla złapie. W naszej szkole można w tym kierunku zdobyć prawo jazdy B, C i C plus E. Czyli to jest jedyna krótka droga do uzyskania tego typu uprawnień.
Technik mechanik to jeden z najbardziej poszukiwanych zawodów. Już podczas szkolnej edukacji uczniowie mogą bezpłatnie zrobić kurs prawa jazdy.
W szkole zawodowej zapraszamy do zawodów takich jak mechanik, kierowca mechanik, elektromechanik. Wszystkie te rzeczy należą do szeroko rozumianej branży mechaniczno-samochodowej.
Uczniowie mogą korzystać także z wielu atrakcji, ponieważ w szkole mieści się m.in. kino czy strzelnica.
Zapraszamy do naszej szkoły, dajcie się przekonać, jest ciekawie, na pewno warto zostać mechanikiem samochodziarzem.
Ósmoklasiści, którzy chcą zostać wykwalifikowanymi rzemieślnikami, mogą skorzystać z bogatej oferty zespołu szkół usługowo-rzemieślniczych.
Nasza szkoła kształci uczniów, pracowników młodocianych. Jest to jedna z niewielu szkół w regionie, a na pewno jedyna w Bytomiu, gdzie uczniowie, pracownicy młodociani kształcą się u pracodawców, czyli najlepszych fachowców, którzy posiadają najlepsze bazę dydaktyczną i najlepszy park maszynowy, jaki może istnieć. Uczniowie ci nasi kształcą się w zawodach takich jak fryzjer, sprzedawca, kucharz, mechanik samochodowy, piekarz, cukiernik, fotograf, cieśla, stolarz, murarz i wielu innych, których ja tutaj nie wymieniłem, a można sobie je znaleźć na naszej stronie internetowej i będziecie mogli, moi drodzy uczniowie przyszli, którzy przyjdziecie do nas do szkoły, znaleźć się w swoim wymarzonym zawodzie i kontynuować naukę, aby w przyszłości zdobyć ten zawód, który aż do samej emerytury będzie Wam przydatny. Zapraszam Was do naszej szkoły, przyjdźcie, a nie pożałujecie.
Kolejną szkołą jest Technikum nr 4, które współpracuje z uczelniami wyższymi, takimi jak na przykład Wojskowa Akademia Techniczna w Warszawie i Wyższa Szkoła Oficerska Sił Powietrznych w Dęblinie. Jego atutem są nowoczesne i bogato wyposażone pracownie do nauki zawodu.
Zawody, w których kształcimy, moglibyśmy podzielić właściwie na trzy grupy. Zawody takie ściśle techniczne, czyli technik elektryk, technik elektronik i technik teleinformatyk. Zawody artystyczne, czyli fototechnik albo technik fotografii i multimediów i technik grafiki i poligrafii cyfrowej oraz zawody lotnicze. Kształcimy w trzech zawodach z tej grupy lotniczej. Technik awionik, czyli elektronik na pokładach statków powietrznych, technik eksploatacji portów i terminali oraz technik lotniskowych służb operacyjnych, czyli tak popularny folołek, tak, który pracuje na płycie lotniska, głównie zajmuje się naprowadzaniem samolotów oraz oczywiście obsługą techniczną przed lotem.
Uczniowie korzystają z rozmaitych programów graficznych, drukarek 3D oraz nowoczesnego sprzętu znajdującego się w specjalistycznych pracowniach, a zajęcia z języka angielskiego prowadzone są metodą CITO.
Uczniowie kształcący się w naszej szkole mogą pracować na najbardziej nowoczesnym sprzęcie, co odzwierciedla się w wynikach egzaminów zawodowych oraz potem na rynku pracy, gdzie nie mają problemów ze zdobyciem pracy, zaistnieniem na rynku pracy.
Uczniowie uczestniczą także w praktykach zagranicznych w Irlandii i Portugalii, a niebawem pojawi się także możliwość szkolenia się w Szwecji i Hiszpanii.
Zapraszam wszystkich chętnych do odwiedzenia naszej szkoły i wybrania docelowo jednego z naszych kierunków kształcenia. Posiadamy dwa typy szkół.
Jeden to liceum ogólnokształcące, w ramach którego kształcimy młodzież w dwóch klasach realizujących innowacje pedagogiczne w klasie policyjnej, która jest dość mocno rozreklamowana, bo nasi uczniowie, którzy realizują kształcenie pod patronatem Wyższej Szkoły Policji ze Szczytna, co roku znajdują się w finale Ogólnopolskiej Olimpiady Policyjnej i już przed maturą część z nich wie, że jest potencjalnym studentem Wyższej Szkoły Policji ze Szczytna, gdyż otrzymują indeks komendanta rektora.
Z kolei druga klasa to klasa psychologii społecznej, która przygotowuje do podjęcia studiów pedagogicznych i psychologicznych. W szkole działa też technikum, a uczniowie mogą kształcić się na takich kierunkach jak technik przemysłu mody, technik organizacji reklamy, technik handlowiec ze specjalnością e-biznes. Z kolei w szkole branżowej można uczyć się w dwóch zawodach: magazynier logistyk i fotograf.
U nas możesz zdobyć nie tylko ciekawy zawód, ale również zarazić się pasją od swoich rówieśników i nauczycieli. Zapraszam.
Uczniowie, którzy wybierają kształcenie zawodowe, mają zagwarantowane praktyki w firmach będących liderami rynku.